Przyjmij pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Przyjmij pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić.
Olej na krzyżmo święte.
Chór Rzesza niesie olej, prosząc Zbawiciela świata, aby to, co dało drzewu, mocą swoją chciał poświęcić.
Olej chorych.
Przyjmij pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić.
Olej katechumenów.
Balsam.
Racz poświęcić samo Królu, co ojczyzną władasz wieczną. Olej ten ożywczy symbol, wbrew szatańskim uroszczeniom. Przyjmij pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. By odnowić wszystkich ludzi, przez to krzyż mem namaszczenie, by zraniona godność ludzka była wreszcie uleczona. Przyjmij pieśń Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Przez obmycie w zdroju świętym uciekają z duszy zbrodnie, a przez czoła namaszczenie darów świętych się udziela. Przyjmij pieśń Odkupicielu, Którą chcemy Ciebie chwalić. Ojca sercu narodzony, któryś mieszkał w łonie Panny, śmierć oddalaj, światła przymnóż, tym, co w krzyżmie mają udział. Przyjmij pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić. Niech ten dzień nam będzie święty, aż po wszystkie wieki wieków. Świętej chwały zawsze godzien, niech nam nigdy nie zachodzi. Przyjmij pieśń, Odkupicielu, którą chcemy Ciebie chwalić.
Jesteś Panie Boże Wszechświata.